Zaczynamy, no chyba wszyscy się domyśleli, że już słońce wyszło i dalej będziemy kontynuować film.
Mhm.
No wiem, że złapaliście coś dzisiaj, jako chyba, nie wiem, pierwsi? Może pierwsi, możecie się pochwalić?
Nie, dzisiaj?
Znaczy dzisiaj w sensie takim, że rano teraz, bo w nocy to różnie mogło być.
Dzisiaj? A tak, w nocy było jak było, a teraz złapaliśmy rybę, pierwszą rybę, naszą pierwszą rybę, która się liczy do kwalifikacji, tak? Bo wcześniej mieliśmy klenia i nie wiem, ile waży, Rafał ją ważył, 6,5 kg, 6 kg.
No to ile waży? No to nie taka mała znowu strasznie.
No, taki karpik.
Wczoraj tam Bartek złapał wczoraj 2,05, także ma już nagrodę za ostatnią, znaczy za najmniejszą.
Znowu, to znowu. Jeszcze nie, no bo dwa, jakby miała dwa, to by miał nagrodę, jak odniósł 2,04, to...
No to właśnie, wtedy się coś tam urwie.
Nie no, ogólnie coś się ruszyło, no nie, bo wczoraj było kiepsko, no. Z rybami oczywiście, bo tak to ogólnie.
Ja myślę, że to trzeba było tak dobrze oblać, żeby się zaczęło. No i się zacznie teraz.
No tak myślę, że brakowało tylko tego. Tak nadrobiliśmy wczoraj straty i dzisiaj są już efekty pierwsze.
No to dlatego dzisiaj zaczniemy od was specjalnie, od 28 stanowiska, bo zamykacie całą stawkę, nie?
Dokładnie.
Tam Stefan właśnie, nie wiem, nie wiecie jak Stefan. Bo Stefan ubolewa strasznie.
Stefan jest czujny, bardzo czujny jest.
Czujny jest, ale strasznie, no ja mu, szkoda mi też Stefana, bo w sumie wybrali to miejsce, mieli tą możliwość, nie? Wybrali to, tego Jokera przecież wylosowali, nie?
Nie, Stefan jest bardzo zadowolony.
Tak? No ja widzę, że taki...
Bardzo zadowolony jest, a takiego sąsiada jak mamy tam, to jest rewelka.
Zresztą zaraz się dowiemy.
Także
No to fajnie, dobra. To co, weźcie się jakoś tam wyzbierajcie, ogarnijcie.
no próbujemy.
<laughs> Zrobimy jedno koło, to pewnie nam zejdzie z godzinkę i tu może wrócimy.
Jesteśmy na stanowisku, za stanowiskiem numer 1, ale odsypianie nocy z tego co widać, więc nie będziemy zaczepiać i denerwować. Poranna higiena. Rybki są, tylko główką tak.
Dzień dobry.
Są?
Rybki są, ale w wodzie.
A, czyli dalej niestety.
Niestety, niestety jedna jest i czekamy.
Ale jedna jaka? Jaka?
6 kilo karp.
No to ale to tam gdzieś chłopaki też mają właśnie. Na 28 też właśnie gdzieś tak mniej więcej.
Tak. My czekamy. Dzisiaj się zacznie w nocy dopiero.
Zacznie się dzisiaj, dobra, no to będziemy czekać.
Dziękuję, miłego dnia.
<laughs>
Wczoraj było jedno to branie, co spotkaliśmy się, od tej pory jeszcze nic.
Ojej, czyli dalej ten brzeg jakoś tak.
Dalej nic, będę się starał dzisiaj troszkę dalej wywieźć, 50 metrów dalej poszukać jeszcze innego jakiegoś miejsca. Może coś mi się uda, będziemy próbować.
Dzień się zaczął, cały dzień jest na to, noc, następny dzień.
No jeszcze 2 dni mamy łapania, wszystko się może zmienić, chociaż może złapiemy jakieś tam chociaż parę sztuk, żeby chociaż bez ryby być.
Miejmy nadzieję. Powodzenia. Dzień dobry. Aha, czyli jak widzę taką załogę, to tak. Stefan śpi w takim razie. Myślałem, że to ty śpisz, Marcin.
Dokładnie.
Nie wiem, to od razu tak zrobimy tak. Najpierw może Marcina tutaj, chyba minęliśmy go. To jest pan właśnie z pierwszego stanowiska. Panie Marcinie, czy coś się stało, znaczy stało, czy coś się zmieniło od wczoraj?
Witam. No niestety zmieniło się, wyciągnęliśmy o 2:00 w nocy 9-kilowego karpia.
Poważnie?
O, brawo.
Tak, poważnie, no przez to jestem w stanie niewyspania o tej godzinie, którą mamy, 7 z hakiem, tak.
Tak, za 28.
Koledzy mnie tu wspomogli kawą, bo przecież mój partner również niewyspany jest o tej porze.
Ale no to, czyli w sumie, bo tutaj przed chwilą rozmawialiśmy z kolegą, mówi, że dalej brzeg mała lipa, ale to już w takim razie nie, bo już widzę...
Bo oni śpią za długo.
Aha, czyli warto było wczoraj tam do kolegów pochodzić, żeby później...
Nawet byłem na drugim brzegu, żeby utwierdzić się w tym, co powiedziałem rok temu. Kto nie pije, ten nie łowi.
Aha, no tak. No wiem. Może załączymy to też do tego właśnie filmu. Dobra, a jak z tym stanowiskiem tutaj? To jest które już chyba czwarte czy trzecie?
Czwarte. U nas nic bez zmian niestety. Niestety bez zmian. Kolega nas szkoli tutaj. Uczy nas tutaj jakiegoś włosa, jakiegoś coś. Jakiegoś, nie wiem, jakąś kukurydzę mówi, że na to też można coś złapać. Nie no, żartuję oczywiście. Nie, u nas bez zmian. Piękne miejsce, trochę chwastów mamy i z tym walczymy tutaj, no. Z moim kochanym kuzynem Mareczkiem.
No dlatego ja myślę, że nie ma co jeszcze narzekać, nie? Jeszcze...
Nie ma co narzekać, jeszcze mamy 2 dni spokojnie. Spokojnie, na pewno ostatni będą pierwszymi.
No właśnie, jakby tak było, to byłoby tych ryb sporo.
No słuchajcie, w tamtym roku sytuacja się zmieniła właśnie po 2 dniach. Na początku ten brzeg walczył, a później Zaczęły ryby gwizdać gdzie indziej.
Tylko że tak, z tego co pamiętam, to chyba jeżeli chodzi o ilość ryb, to powiem szczerze, nie wiem, czy już chyba nie jest to przegonione.
Także nie no, w tamtym roku, znaczy tak, w pierwszy dzień bardzo dużo ryb padło i generalnie cały czas coś tam się dzieje, także myślę, że wynik będzie dużo lepszy niż w zeszłym roku.
No i dlatego wygląda to tak, że z roku na rok jest coraz lepiej, bo pierwszy rok był naprawdę kiepski, bo tutaj my z kamerą to żeśmy się ładnie tutaj motali, żeby cokolwiek w ogóle nagrać.
Nie, jest, słuchajcie, piękna pogoda, stabilna, więc ryba powinna dopisywać. Zmutowana kukurydza.
Mega.
Mega.
Specjalnie pod mega amura.
Dawaj dłoń. Dawaj dłoń, otwartą.
Proszę. To jest pod amurka, a to pod amura.
No. Tak to wygląda.
No.
Takie cuda.
Mamy jeszcze kupę czasu
Widzę, że
do końca zawodów, co nie? Może się coś udać, a może nie.
to są rybki, to są zawody tego typu, że wszystko może się zdarzyć, jak to się mówi.
Jasne, jesteście któryś raz, nie, to wiecie, co się dzieje. Czasami można w ostatni dzień powalczyć, czasami w ogóle.
No. Trzeba po prostu pilnować.
No, bardzo pilnujemy wędek, jak widać. Kolega sobie śpi, ale zaraz też wstanie, będziemy przewozić, nie?
No właśnie, zaczął się dzionek, ładna pogoda, zapowiada się, że będzie naprawdę ciepło. I mam nadzieję, że będzie
Pogoda jest bardzo ładna.
co śledzić. Wczoraj mieliśmy dużo szczęścia, mam nadzieję, że dzisiaj też chwilę jak tu pobędziemy, szczęścia nam nie zabraknie. No to dobra, to się tu chłopaki zbierajcie jakoś, ogarnijcie, my idziemy atakować następnych zawodników.
Do tego pana teraz.
Tak, jak sytuacja tutaj na froncie?
No, sytuacja bez zmian.
Bez zmian?
Bez zmian, nic.
Czyli tak falowo widzę, bo tam na początku coś się już zaczęło, później przerwa, później znowu coś jest.
No też w nocy było jedno pociągnięcie tylko i cisza. Więcej nic nie ma.
U nas jest nadal zerowo, czyli nie mamy nawet brania.
W ogóle brania nie było?
W ogóle brania nawet jeszcze.
A.
Wiatr się zmienia, noce zimne, w dzień ciepło, także trudno wyczuć, gdzie u nas siedzi. Łapiemy na dwóch głębokościach i na razie bez efektów.
Co dopiero złowiłem pierwszą liczoną rybę, także jestem trochę pocieszony, bo muszę przyznać, że miałem mały niesmak przez ten czas zawodów. I naprawdę co się dzieje, w ogóle jesteśmy bardzo, bardzo zaskoczeni. Co prawda podejrzewaliśmy, że tak się może zdarzyć, ale chyba nie aż tak.
No, tylko w nocy coś tam się działo, na razie no to nic się tak ciekawego nie wydarzyło. Czekamy, może coś się zacznie.
Ale rybka jakaś w ogóle jest, czy...
Tak, 7 kilo, koło godziny 10 wczoraj, także tak, karpik, pełnołuski, ładny karpik.
No to nie taka... Karpik, tak?
6 ryb mamy, w tym dwie małe, 4 takie średnie, około 30 kilo, tak.
Wszystko karpie, wszystko karpie. No to nie, no to jednak, tak jak tutaj chłopaki mówią, to ten brzeg jedzie ostro.
No jedzie, tutaj koledzy prawdopodobnie mają więcej, ale spoko.
No ale 6 ryb to dobry wynik.
Tak średnio wagowo, no to jest naprawdę bardzo dobrze.
Około 30 kg to będzie, tak 5 kg na rybę.
Pamiętam, że była ryba.
Mieliśmy. Mamy nawet drugą rybę, ale rzeczywiście jest w woreczku.
Macie drugą, a macie ją tu jeszcze, czy już poszła? Będzie, a no jest, czeka na ważenie. A mniej więcej co to za rybka i...
A podobna.
No tak, tylko że co, karpik, tak?
Tak.
Karpik podobny, czyli podobny tam, nie mieliście wczoraj ile? 6 więcej? 3,5?
Nie, 3,5.
Aha, tak, no, tak, bo najpierw złapał Bartek tą taką malutką, mega malutką i później wy. No to dobra, no to jak jest druga taka, no to fajnie, że w ogóle jest, no. Na